Siemanko, jestem KamilatrixPL, to jest kolejny odcinek World of Tanks na żywo. Pomalowałem T 34 85 i dałem flagi, bo są flagi bardzo tanie i polecam je dać. I tak, i to nie ja rozdzielam bitwy tak na pół, że na przykład jest 14 minut i następna, ja wrzucam cały filmik i mi to samo rozdziela. YouTube tak robi, nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia. No i to tyle. No i teraz jest do 7, do jutra ten, albo jeszcze do dzisiaj, nie wiem, ten dzień, jakieś tam urodziny kogoś i można kupić Su 100 za pół ceny. I zarabiać nim 80% więcej. Takie szybkie meczyki strzelę. Dobra, ja jadę zazwyczaj, ile jest? 2 7, 3 siódemki, tak? To ja jadę tutaj, bo tu się opłaca jechać. No dobra. Ulak, lak, lak. No kurde, 11, no, powodzenia. No co ty robisz, idioto? Co, Rusek czy co? I tu się... Ojojoj. Właśnie. Coś mi się wydaje, że zaraz mi tu ktoś... No właśnie, wyskoczy. Trafienie krytyczne w dupę, tak? A, tę ósemkę przebiłem. Za 0. No i tu szybko zginę, tak mi się coś wydaje.
Za 5? Tak się trochę nie... Podpaliłem go tak. Ja tu się nim teraz chowię za nim. I tu coś spróbujemy skminić. No jakby mi tu ktoś pomógł, to było zajebiście. Się trochę boję, że... No i to było zlamione. Ten właśnie... A to 8 ma duży weak spot i to jest... No super. Jeszcze rykoszet. Bardziej się właśnie tylko AT8 boję. No i super, już po mnie. Tak. Oj, super. AT8 nie rozwali. 1400 damage'a. Jedziemy jeszcze jedną szybką bitewkę i kończymy. Chyba przejdziemy się T28 albo susetką. Uprzedzam, że nią za bardzo nie umiem grać. Parę bitew, chyba 10 bitew na razie. Dobra. By nas fajnie jakoś losowało. No, może być. Tak, susetka ma 120 penetracji na... Jeszcze nic nie odblokowałem oprócz silnika, bo silnik miałem ze 185. Teraz będę się skupiał właśnie na dziale, ponieważ ma około 180 penetracji bodajże. No a potem gąski. Dobra. Co trochę twardsza niż poprzednik. Więcej ma tego. Więcej życia, prawie dwa razy, nie no. Dwa razy nie, no tak o, nie wiem. Tamto miała 350, tutaj ma o 320 więcej. 330. Jakoś tak, nie wiem. Dobra, nie mam pojęcia, jak tu niszczycielem jechać. Ja zawsze tu jeżdżę ogólnie. I tu zawsze ktoś się znajdzie, żeby... Oczekuje na wpierdol. O, tu się boję, że...
To akurat był fail i to mega. Stoi tak. Ja pieprzę, żeby mnie nie rozwalił, ale żeby miał. No bo jak jedzie, to niech jedzie. Confidence. Oj, fail. Za dużo tych faili. O, nie ma faila. Rykoszet. No nie ma to działo za dużej penetracji. Załogi też nie mam za dużo procent, bo mam jakoś 70% załogi, 72% bodajże. Bo przyniosłem 8. Oj, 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 oj. 8, 5. O, 145. Myślę, czy trafię pod tymi torami, czy nie. Tą KW1S trochę bym chciał też spaziować. Nie będę powtarzał, jak więc uszkodzić. Dobra. Oj, oj. Tak się wystawiać. Ech. Dobra, nie zostało. Tu potrzebowałbym lekkiej pomocy. Dobra, jak widać, przegrywamy. O kurde. Ludzko to trzeba. Proś. No nie, raczej nie powiedzie. Oj, trochę mi wzięła. No właśnie. Mogłem się kryć, ale i tak by mi to nic nie dało, bo bym miał chyba szybko. Dobra, taki szybciutki odcinek. Tu 1500, a tu 500. Właśnie muszę tą lówkę odkryć, bo bez tej lówki nie za fajnie. Dobra, ile wygrałem? Zrobiłem na czysto. Na czysto 12 tysięcy. No i byłem najlepszy w drużynie. No, widać. Tu mam najlepszy 430, a tu bym miał około, no, czwarty, piąty.
No, damage'a miałbym na, żeby być czwarty. No, ale jak wiadomo, damage się nie liczy skuteczności, tylko bardziej kapowania, a ja nie lubię kapować. No, tu nie straciłem, całe szczęście. Naprawa jest właśnie tania susetki, więc na niej się rzadko traci i jadę w Su-152. Widać, silnik jest, jeszcze tylko załogi mam 72% właśnie, a tu mam 168%, więc jakoś to idzie. Flagi polskie muszą być, bo są taniutkie. No i tak to jest koniec kolejnego odcinka. Narka.